Imiennik, część 12. Jakub. Imię Jakub wywodzi się z Biblii i pochodzi z języka hebrajskiego. Tradycyjnie tłumaczone jako ten, który trzyma za piętę i kojarzone jest z opieką Bożą. Według danych z początku 2025 roku imię Jakub nosi ponad 400 tysięcy mężczyzn, co daje mu 15. miejsce wśród imion męskich w Polsce. Typowe cechy: Jakubowie to osoby ambitne, wytrwałe i zdeterminowane. Bywają energiczni, ruchliwi i chętnie angażują się w życie innych, bo lubią doradzać, mieć wpływ i czuć się potrzebni. Mają dar szybkiej analizy sytuacji i często podejmują inicjatywę. Zwykle są pogodnymi, kulturalnymi osobami, które nie znoszą fałszu. Imię Jakub pojawia się w wielu przysłowiach i powiedzeniach. W angielskim mówi się every man Jack. Jest to fraza używana do podkreślenia, że jakaś sytuacja dotyczy wszystkich osób w danej grupie lub społeczności. W polskiej tradycji ludowej mówi się jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie, co oznacza, że nasze działania wobec innych wracają do nas w podobnej formie. Jakubie, twoja siła to determinacja i zdolność do działania. Dbaj o to, by twoja potrzeba wpływu łączyła się z empatią, a wtedy zyskasz największą moc działania.